Zatem, mili Państwo, ruszamy na przejazd do Vlory. Na spokojnie pokażemy całą trasę. Natomiast teraz jeszcze oczywiście na dzień dobry. Taki oto widzimy miły akcent zjazdowy. Prawda? Gdzie trochę fajnie, bo nie widać za bardzo. O, są takie różne murki fajne po bokach. Pod górę się fajnie jechało, bo nie wolno było stanąć. W dół się jedzie równie fajnie, bo trzeba na te wszystkie betony uważać. Mi się udało taki fajny beton przyhaczyć w Prizrenie wczoraj wieczorem, więc już mam, że tak powiem, traumę w tym zakresie. No ale tu się chyba udało. Jeszcze się w bramę zmieścimy, to już w ogóle będzie pięknie. No i dobrze, jesteśmy na zakręcie. No tutaj niby widzę w lusterku lewym, co widzę z tyłu. Czyli możemy spokojnie się do ruchu włączyć. I jedziemy w kierunku teraz Vlory. Szukając czegoś do zjedzenia. I podziwiając widoki oczywiście. Tam gdzie one są, tam słyszymy już się z tyłu piwka finezyjnie brzęczą w bagażniku. Tu widzimy nowy kompleks powstaje. Chyba bardziej przemyślany, bo już nie ma takich właśnie jakichś na dole szklanych przestrzeni użytkowych, nikomu niepotrzebnych. Niższa zabudowa z widokiem na morze tylko i wyłącznie. To jest to oznaka nowego pokolenia ewidentnie, nowej generacji tych budowli. Aż widzimy, apartamenty są w różnych stylach, wzorkach. No, tu nawet było napisane, że można kupić apartament z hipoteką, więc jakby ktoś bardzo chciał apartament z hipoteką w Albanii kupić sobie, to taka opcja też na pewno istnieje, jak widać. <clears throat> Teraz tak, myśmy przyjechali z lewej strony tutaj tą drogą jednokierunkową. W tej chwili nas widzimy puszczają w prawo, bo jest ruch, ruch jednokierunkowy ewidentnie ze strony miasta. A to nas nie zniechęca, damy radę. Hmm, autobus ekologicznie smrodzi. Myśmy się widzimy lekko wznieśli na czterdzieści pięć metrów powyżej poziomu morza i tu też się widzimy coś buduje cały czas, a inne obiekty jak ten na wprost stoją ewidentnie już od wielu lat niedokończone. To jest też ciekawostka tutaj, element folklorytu, folkloru, przepraszam bardzo, kolorytu, folkloru tej Albanii jako takiej i w ogóle branży budowlanej, jak wnioskuję, bo w dawnych czasach, z tego co czytałem, wielu sobie budowało domy bez jakichkolwiek zgód, bez jakiegokolwiek pozwolenia, zezwolenia. Potem się lekko władze zmieniły w Albanii, trochę zostało to bardziej ukrócone. No i ten, kto nie zdążył takiego domu, takiej inwestycji, nieruchomości sobie skończyć w dawnym czasie, to potem miał lekki problem, bo, bo formalnie nie mógł tego kończyć już, ani też zgody nie mógł na to wstecznie mm, dostać. A więc no to właśnie były uroki tego wczesnego dzikiego zachodu, który w Albanii panował. We wstęp, wczesnych latach dwutysięcznych jeszcze też myślę. Proszę bardzo, kolejny widok na, na Vlorę. Jako że my teraz powolutku w dół zjeżdżamy. Ta okolica to jest bardzo pofalowana, ma te różne pagóreczki. To nie jest tak, że to jest jednorodna skarpa. To są pagóreczki, wcięcia, dolinki, więc jakby tu ciężko to sensownie i z głową zabudować. A jak mówię, jak wcześniej pierwotnie tutaj władze nad tym nie panowały za bardzo, nie było planu zabudowy, to ci, co pobudowali, pobudowali i w tej chwili jakby tego się nie ruszy, jak rozumiem, nie ma takiej za bardzo możliwości, więc pewnych koszmarków architektonicznych już nie da jakby od, odkręcić. I to też z kolei blokuje opcje rozwoju okolicy w sposób bardziej zorganizowany, przemyślany we współczesnym okresie, tak? Tu po lewo, po lewej stronie widzimy, że jakaś kanaliza chyba robiła. Zostało to już zasypane, ale jeszcze nie zaasfaltowane. Nawet widzę, woda to już wypłukuje, jak tak porządnie popada, to widzę, wypłukuje. To widzimy, mieliśmy też przykład się po lewo takiego budynku seksownego, który jest nie w całości wykończony. I zanim to mówię, dziadku, Vlora Centrum, tak? Spróbujemy pojechać, bo my chcemy zjeść, prawda? Rozumiem w tej chwili. To Vlora Centrum, postarajmy się pojechać tędy. Bliżej tych lokali usługowo-gastronomicznych. Dziadek sobie jedzie, widzimy, nienerwowo, lekkim slalomikiem. Logika trochę podobna do naszej, widzę, że najpierw położyli asfalt, potem go wykuli, żeby położyć infrastrukturę pod nim. Więc jest to, widzę, podobne bratnie podejście do tematu. No co, w prawo czy w lewo, bo tak właśnie tutaj chyba nie bardzo w prawo. Może. Będziemy po zawietrznej stronie tych apartamentów nad, nad, nad pierwszej linii brzegu. Brzegowej, przepraszam. Spróbujemy może przejechać jednak do bliżej brzegu, żebyśmy widzieli. A tu jest akurat ulica jednokierunkowa. I pojedziemy, bo tu raczej knajpy nie znajdziemy.
Tu też jest jednokierunkowa, ciekawe. Wszystkie nie w naszym kierunku. Jakaś była dziura, nie zobaczyłem. No, już nieładnie z mojej strony. No tu jest chyba jakaś ulica dla nas przewidziana. To był chyba sklep z rybami, mam wrażenie. Jakbyś widział coś ciekawego, to mów, dobrze. Znaczy myślę, że będzie można zaparkować i przejść się.
Mhm.
Co?
Mhm.
Co ty myślisz? Tak?
Myślę, że tak.
No to jest poziom auta, to ma tu niewiele.
Zobaczymy.
Zobaczymy, no. I dojechaliśmy do słynnego bulwaru nadmorskiego. Tu są jakieś różne faktycznie lokale knajpiane. Jakąś taką boczną uliczkę bym wjechał, co? Byśmy sobie zaparkowali, myślę. I już z kapciuszka poeksplorowali,
Mhm.
co by tu znaleźć, nie? Spróbujmy tutaj. Światło, zobaczymy, co nam się uda. I auto z Ukrainy, widzimy, proszę Państwa, też jest. Chciałbym tutaj dał radę koło tego auta, tam jakieś miejsce jest teoretycznie, prawda?
Mhm. Mhm.
Też.
Tu jest jakiś wjazd jakiś. Aha.